Co tu robisz? Szukasz czegoś?
Roślin. Szukam roślin. Większość tego, co tu rośnie, można wykorzystać. Wiele ziół ma właściwości lecznicze, a bagienne ziele można palić. Zanim umieścili mnie za barierą, pracowałem u alchemika.
Za co cię zamknęli za barierą?
Eksperymentowałem z różnymi miksturami, które wpływają na umysł i pozwalają nim manipulować. Ignac, mój mistrz, wypił kiedyś jeden z moich eksperymentów zamiast wina. No, zaczął się zachowywać nieco irracjonalnie. Od tamtej pory jest troszkę niezrównoważony. Magowie zesłali mnie do kolonii karnej za prowadzenie badań w zakazanej dziedzinie.
Jak się tu dostałeś?
Myślę, że tą samą drogą co ty, z piratami przez morze. Ta dolina jest niedostępna z wyspy. Można się do niej dostać tylko morzem.
Dokładnie.